Ach, jesteś tu nareszcie.
Ah, here at last. Looks like the boss's info was right.
Wygląda na to, że informacje szefa były prawdziwe. Dwa razy teraz sprawi, że posmakowałem gorzkiej porażki.
Twice now you've made me taste bitter defeat. I hate to disappoint the Cobras, but you're mine now.
Nienawidzę zawieść kobry. Ale teraz jesteś moja. Wszyscy z was zostawić nas.
All of you, leave us.
To tylko ty i ja.
It's just you and me. No one to get in our way.
Nikt nam nie stanie na drodze. Oceloty są dumne stworzenia.
Ocelots are proud creatures. They prefer to hunt alone.
Wolą polować samotnie.
Twelve shots.
dwanaście strzałów.
This time I've got twelve.
Tym razem dostałem dwanaście kieliszków. Dobra. Remis.